W miniony piątek grupa uczniów Liceum imienia Stefana Żeromskiego przy udziale gimnazjalistów z Zespołu Szkół Publicznych nr 3 zorganizowała kulturoznawczy spacer pod hasłem Zapomnianymi śladami, kim byli ratowani przez sprawiedliwych. Jest to realizacja kolejnego zadania w ogólnopolskim programie Młody Obywatel Centrum Edukacji Obywatelskiej. Na trasie spaceru, na który udali się uczniowie, znalazły się m.in. cmentarz żydowski, dawna szkoła żydowska przy ulicy Mireckiego, ulica Szulmana, gdzie kiedyś mieściła się synagoga. Kulminacyjnym punktem działania był apel pamięci, który odbył się na skwerze w Alejach Partyzantów. Tam między innymi upamiętniono sylwetkę byłego dyrektora Czerwoniaka Jana Michała Langiewicza, który w 1983 roku został uhonorowany medalem Sprawiedliwy wśród Narodów Świata. Pod tablicą z plakatem prezentującym osobę dyrektora Langiewicza złożono wiązankę kwiatów. Na terenie skweru ustawiono kilka okolicznościowych wystaw. Był to element edukacji w zakresie wybranych elementów kultury Żydów jako ratowanych. Apel był wyrazem sprzeciwu przeciwko złu wynikającemu z obojętności, zawiści, strachu i antysemityzmu.
Zobowiązujemy się pamiętać o tym, że z narażeniem życia udzielaliście pomocy skazanym na śmierć. Tym, którzy otoczeni milczeniem odeszli, by zginąć. Domyślacie się, z tego dworca, z tego naszego dworca w 1941 roku, tu tak symbolicznie ułożyliśmy drogę, odeszły osoby, dziewczyny wam jeszcze o tym chwilkę powiedzą, a my ich żegnamy takim mottem. Czasem jest naprawdę trudno zdobyć się na odwagę przeciwstawienia się złu, ale zrobimy wszystko, by pamięć o was trwała. Tylko tyle możemy pewnie dziś zrobić. Apel o pamięć o dzieciach, młodzieży takiej jak wy, o której historię żeście poznali na ulicach tego miasta. Kobiet, mężczyzn, starców, którzy po prostu musieli w milczeniu i otoczeni milczeniem odejść, wyprowadzani tak przez Niemców z większości polskich miast w 1941 roku. Ale też jest to apel o pamięć o ocalonych, którzy ciągle cierpią, bo są samotni, bo stracili prawie wszystkich, czują się winni, że przeżyli, nie wiedzą, kim są nieraz przez to, że wojna odebrała im tożsamość, a więc to też jest przykre. I jest to po czwarte, tak? Apel również o taką siłę przeciwstawiania się złu, obojętności, bo jest ciągle wokół nas dużo takich przejawów.